Cześć, witam ponownie na Językowa T V i dzisiaj będzie krótki odcinek, w którym omówię różnicę między angielskimi słówkami borrow i lend i oba te słów, słówka oznaczają pożyczać, z tym, że jest między nimi zasadnicza różnica, więc spójrzmy na tablicę i mamy borrow, czyli oznacza pożyczać od kogoś, czyli ja pożyczam od kogoś, czyli coś idzie do mnie, borrow, do mnie, tak? A drugim słowem jest lend, czyli pożyczać coś komuś, czyli w tę stronę, czyli ja pożyczam coś komuś, I lend. No i y, mamy tutaj, mam tutaj kilka przykładów rozpisanych. No i pierwszy przykład, I borrowed a book from the library, czyli ja pożyczyłem książkę z biblioteki, tak? Czyli w tę stronę, ona do mnie przyszła. I drugi przykład, I borrow money from the bank, czyli ja pożyczam pieniądze z banku. No i też podobnie pożyczam, czyli one do mnie przychodzą, tak? W tę stronę. Natomiast z lend, czyli w drugą stronę teraz mamy i na kolejny przykład, can you lend me your bicycle? Czyli załóżmy, że pytam kolegę, zadaję mu takie pytanie, can, me, can you lend me your bicycle? Czy możesz pożyczyć mi swój rower? Czyli on, on w tym wypadku, jakby mi pożyczał rower, to on e, lend, he lends, czyli użyjemy słowa lend. No i e, drugi przykład, e, tym razem w czasie przeszłym, past e, simple. He lent me a book. On pożyczył mi książkę, czyli on zrobił tak, czyli lend, czyli książka poszła od niego, ale I borrowed a book from him. Ja pożyczyłem książkę od niego. Czyli jeszcze raz dla ułatwienia taki schemat tutaj sobie narysuję dla, dla, dla zapamiętania. Jestem sobie tutaj i jeżeli coś do mnie przychodzi, to jest borrow, ja pożyczam od kogoś, a jeżeli ja pożyczam komuś, to jest lend. Czyli ja pożyczam komuś, ja, a od kogoś to I borrow. I jeżeli ktoś jest, jest trzecia osoba, na przykład he, he, teraz załóżmy, że to jest he, to jest on, czyli on, he lends, on pożycza książkę.
He lends a book. Czyli książka wędruje od niego do kogoś. He lends a book. I na koniec podam jeszcze przykład takiego angielskiego zwrotu z użyciem słowa lend, czyli to jest lend somebody a hand. Lend somebody a hand to oznacza, że podać komuś pomocną dłoń albo pomóc komuś najprościej. Czyli jeżeli ja zapytam: can you lend me a hand? Can you lend me a hand? To będzie oznaczać, że pytam, czy możesz mi pomóc, a nie pożyczyć to, co, czyli w tym wypadku lend nie będzie oznaczało akurat pożyczyć, tylko w przenośni, czy możesz mi pomóc. Can you lend me a hand? Więc to by było na tyle w tym krótkim odcinku i zapraszam do oglądania kolejnych filmików.